Yo! Z tej strony Selix, a dziś przeanalizujemy postać Stone'a z Ramshackle oraz spojrzymy w jego przeszłość. Hej, Blitz, kliknij po tablicę. To jest tablica ze wszystkimi członkami I M P, czyli wspierającymi tego kanału. Od jakiegoś czasu coraz więcej ludzi się tutaj pojawia, więc jestem bardzo zaszczycony tym, że chcecie mnie wspierać. Wielkie ukłony dla was, widzowie. A teraz weźcie w dłoń kakałko i rozpoczynamy materiał o naszym kochanym alkoholiku. Jak dobrze wiemy z pilota, webkomiku oraz piosenek z ockami zeddyzi, arystokracja w świecie Ramshackle nigdy nie była zbyt empatyczna, dobra, a co najważniejsze, gardzi biednymi. Co za tym idzie, gardzą Złomersami oraz Stone'em. Ale czy wiedzieliście, że nasz kochany alkoholik nie od zawsze był skazany na ulicę? Więc zacznijmy od początku. Stone urodził się w mieście Ramshackle blisko przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, czyli w zbliżeniu w roku około tysiąc dziewięćset dziesiątym, gdyż miejsce akcji świata dzieje się między latami tysiąc dziewięćset dwudziestymi a tysiąc dziewięćset trzydziestymi. A to już możemy wnioskować po uniformach policyjnych, które pojawiają się w pilocie. Dobra, wracając do Stone'a, nie urodził się on na ulicy, jak początkowo możemy zakładać, a w arystokracji. Normalnie jak się o tym dowiedziałem, to mi gały z oczu wyjągo, serio. Posiada normalnie prosperującą rodzinę wraz z siostrą Avrille, oczywiście miałem na myśli patologiczną rodzinę, w której nie tylko rodzice dali mu w kość, co możemy spekulować patrząc na storyboarda o Stone'ie pod piosenkę Sincerely Me, przedstawiony został tam Stone, który jest lepszą wersją siebie pisaną przez Tre oraz Vinnie. O wspomnianej rodzinie śpiewa, iż ją kocha, więc odwracając to o sto osiemdziesiąt stopni, po prostu jej nienawidzi. A z samej piosenki wynika również, że przyjaźni się z Tre, a raczej przyjaźnił się z nim za czasów bycia jeszcze arystokratą. Tre aspirował do bycia policjantem i podążania za ojcem, zaś Stone chciał odciąć się jak najszybciej od swojej rodziny. Wracając na tory rodzinne jednego z naszych złomersów, Stone'a, starsza siostra Avrille dała mu w kość, szczególnie w kwestii traum. Jak widzimy na jednej stronie webcomiku, był on przez nią przetrzymywany oraz spisywała coś, jakby prowadziła na nim swoje potajemne eksperymenty. Również do myślenia odnośnie Avrille jako tej złej daje nam storyboard pod piosenkę The Bad Guy od Wander Over Yonder. Stone, widząc to, co się dzieje z bycia empatycznym i łatwowiernym dzieckiem, postanowił pójść w nałóg alkoholowy, aby zapomnieć dosłownie to, co się dzieje dookoła niego. Młody arystokrata od początku czuł, że nie pasuje do tego świata, że jest zbyt miękki, co widzimy w animacji Ocka zeddyzi zatytułowanej I'm a Weirdo, gdzie Stone otwarcie mówi, że nie pasuje tutaj oraz że nie będzie próbował się do tego środowiska dopasowywać i nie będzie się zmieniał dla kogoś. Jest on zbuntowany przeciwko arystokracji i stoczył się prawdopodobnie dlatego, aby podświadomie ukazać rodzicom, że jest to ich wina, że to oni zawinili w jego wychowaniu oraz nie dali mu należytej troski. A na tej samej stronie w webcomiku, o której mówiłem dosłownie przed chwilą, widzimy również, jak Stone bardzo martwi się o to, że nie zdąży wyczyścić zestawu do herbaty, co jasno nam mówi, iż boi się swoich rodziców, a szczególnie gdy nie wykona na czas swoich obowiązków. Biedne dziecko żyło pod ciągłą presją, starając się ze wszystkich sił, aby dać z siebie sto procent. Więc jak znalazł się na ulicy? Prawdopodobnie uciekł albo został wydalony z rodziny po tym, jak jego rodzice dowiedzieli się o tym, że popija alkohol w przerwach od roboty, no prawie jak każdy polski budowlaniec, nie? Alkohol dał mu na tyle duży zastrzyk dopaminy, odcinając go od wszelkich złych myśli, że stanął u progu choroby alkoholowej w bardzo młodym wieku. Ale przede wszystkim alkohol pomaga mu zapomnieć o tym, jaki on sam jest, ponieważ zmienia go w apatę. A Stone sam uważa, że tak jest mu po prostu lepiej. Nienawidzi starego siebie przez każdą myśl o tym, jak dał się poniewierać własnej rodzinie. Jedyną rodziną natomiast, która ma wady, ale zaakceptowała go i dała mu dużo atencji, są złomersi, wyrzutki społeczne błąkające się po brudnych ulicach Ramshackle w celu znajdowania jedzenia, pieniędzy czy jakiejkolwiek duszy, która jeszcze wykazuje się empatią. Natomiast w webkomiku Ramshackle, który dalej znajduje się na stronie Webtoons, złomersi przedstawieni są już jako zgrana paczka przyjaciół, która zawsze ma plan B, aby naciągnąć paru łatwowiernych przedstawicieli arystokracji. W pilocie zaś ich relacja wybrzmiewa jeszcze bardziej, są skłonni do rozmów, a w tym Vinnie wspomina nam, że Stone był tak samo bezbronny kiedyś jak Maggot. Więc prawdopodobnie Vinnie i Skipp znaleźli go toczącego się lub leżącego pod wpływem alkoholu w slumsach Ramshackle i postanowili go przygarnąć do swojej niesamowitej paczki. Możecie spytać, czy reszta zgrai wiedziała o jego przyszłości. Oczywiście, co widać w samym webkomiku, gdzie wspomina o tym, niby walcząc słownie z Vinnie dla poklasku tłumu. A propos Vinnie, jest ona dla Stone'a swoistą konkurentką w ubieganiu się o planowanie czegoś. Jak wiemy, Stone jest inteligentny, ale brakuje mu dużej charyzmy, która wręcz promienieje od jego psiapsi. Jeśli chodzi zaś o Skippa, ta, nie mówmy o Skippie, okej? On wręcz za nim przepada. Cóż, ale pewnym jest, że Skipp i Vinnie lubią najbardziej Stone'a, podczas gdy ten odpali swojego demona przedawkowania słodyczanego, czyli Pebla. W momencie, gdy nasz alkoholik przesadzi z cukrem, Pebble pojawia się i wchodzi w jego ciało, przejmuje nad nim kontrolę, a sama zeddyzi porównuje Pebla do Billa Cyferki z animacji Gravity Falls, co daje mi coraz większe przekonanie, że sam serial Ramshackle będzie szedł właśnie w tę ścieżkę. I wręcz mega się tym jaram. Sam demon przedawkowania wygląda świetnie i wyróżnia się stylem graficznym, co niewątpliwie będzie proste do wyłapania, kiedy to on będzie w gazie. Wracając natomiast i sprowadzając samego mnie na ziemię, ważniejszym pytaniem dla naszego bohatera jest to, czy przeszłość jeszcze będzie chciała się za nim ciągnąć. Czy ktoś z rodziny poszukuje go? Głupio dla arystokratów w każdym bądź razie byłoby się przyznać, że ich dziecko błąka się i okrada innych bogaczy z różnych dzielnic, nieprawda? Przynosi on poniekąd w końcu hańbę rodziny oraz podkopuje jej autorytet. Pod koniec pilota możemy zauważyć jego siostrę Avrille, której uwaga została przykuta przez oczywiście poprawnie biblijnego anioła Magota. Ale nie tylko jej uwaga skupiła się na tym zjawisku. Pojawił się tam również Tre, były przyjaciel Stone'a oraz bodyguardka przyszłego oficera policji, Maroon. Możemy na razie tylko spekulować, gdzie będzie szybowała fabuła, ale myślę, że ważnym wątkiem w przyszłych odcinkach dla naszego Menela będzie wtrącanie się jego starszej siostry w ich przygody oraz walka ze starym przyjacielem, którego aktualnym celem jest przestrzeganie prawa, które bardzo chętnie będą łamali złomersi. Koniec.